O, szlag, jak się przestraszyłem. Pyk, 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 pyk. Hej, miedź. Uuu, dzień dobry. O, no kurde. Aurora doznała uszkodzeń kadłuba na orbicie. Powód nieznany. Brak oznak ludzkiego życia. Cześć, ja jestem Domarski i dzisiaj pozwolę was sobie porwać w niezwykle ciekawą podwodną przygodę, czyli zabiorę was do gry Subnautica i razem wspólnie przeżyjemy naprawdę wspaniałą przygodę pod wodą.
Launch in 3, 2, 1.
Liczyć nie umiem. Mamy kapsułę ratunkową. I wielki wybuch. Co tu się wydarzy? Gaśnica latająca. Blacha latająca. Wszystko lata. I oberwaliśmy. Powiem wam, że strasznie kiepska kapsuła, jeżeli tak wszystko w kapsule ratunkowej latało. Fajna muzyka. Dobrze, postaramy się ugasić ten pożar. Ej, no właśnie, powiedziałem ugasić pożar. No weźcie, bo się zaraz spalę. No już, już, już gasimy, gasimy, spokojnie. Okej. Puk, puk. Uruchamianie w trybie awaryjnym. Altera. Wczytywanie.
You have suffered minor head trauma.
Doznano niewielkiego urazu głowy. W tych okolicznościach można uznać to za optymalny wynik.
This is considered outcome. PDA has now rebooted in emergency mode with one direct Alive on an alien world.
Pocieszające. PDA zostało teraz ponownie uruchomione w trybie awaryjnym i ma jeden cel: utrzymać cię przy życiu w obcym świecie.
Please refer to the data log for detailed survival advice.
Proszę odnieść się do bazy danych po szczegółowe porady dotyczące przeżycia.
Good luck.
Powodzenia, good luck. Pierdzielę bazę danych, ja przeżyję to jakoś. W sensie ja, no my przeżyjemy, przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, gaśnicę od razu sobie schowam do skrzynki, bo to będzie rzecz kompletnie mi na chwilę obecną niepotrzebna. Tutaj w kapsule nic więcej z tego co wiem nie mamy. Mamy jeszcze apteczkę, apteczkę sobie użyjemy. No i co? Wskakujemy do wody. Zobaczymy, co tam na nas czeka. O, akurat były rybcie. Dzień dobry, świecie. O, mamy wskazóweczkę. Rozbij fragment wapienia. No i dziękuję.
The
Aurora doznała uszkodzeń kadłuba na orbicie. Powód nieznany. Brak oznak ludzkiego życia. Co może nam sugerować, że tutaj będziemy jedynymi ludźmi. Miedź jest podstawowym składnikiem urządzeń zasilających energią elektryczną. Twoje szanse na przetrwanie wzrosły z nikłych do prawdopodobnych, chyba, bo nie zdążyłem doczytać. Mamy kwarc, super. Mamy jajka, mamy grzybki kwasowe, które zbiorę, przydadzą mi się do baterii. No i tutaj liczę, że będą bryły wapienne. Jezus, jak ja uwielbiam grafikę w tej grze. Grafika w tej grze to jest po prostu coś niesamowicie pięknego. Czy tutaj będziemy mieli jakieś bryły? Bryły, bryły wapienne. To jest tak, to tu mamy jedną. Strasznie ciężko jest je znaleźć. Są one mega, mega podobne do pozostałych skał. No i sobie troszeczkę tego poszukamy. No, to jest taka podstawa podstaw, tak? Znaleźć jakiekolwiek surowce, żeby móc cokolwiek z tych surowców zrobić. Mamy miedź, miedź, kwarc, tytan. O, ale dużo tych bryłek tutaj było. Miedź, grzyby. O, pierdzioszek tutaj pływa. Tak, ja na nie mówię po prostu pierdzioszek. I zanurzamy się, i pływamy, i szukamy jeszcze tych rzeczy. Potrzebujemy ich naprawdę sporo, zwłaszcza na początek, gdzieś, gdzie będziemy musieli... Taką pierwszą właśnie podstawową rzeczą to jest oczywiście zrobienie wszystkich narzędzi. Na tym się też na razie skupimy, no bo nic innego de facto zrobić nie możemy. Mamy znów tytan. Ale ja bym wolał coś innego. Tytan sobie mogę zrobić ze złomu, właśnie takiego złomu, o. A jednak pozostałych rzeczy no, ze złomu nie zrobię. Tak jak na przykład miedź, a miedź... Czy mi się przyda miedź? Wydaje mi się, że w jakimś... O, szlag, jak się przestraszyłem! Weź, ja mam słuchawki głośno, weź tak mnie nie strasz. Gdzie jest ta dziura? Tu jest. Tutaj mamy bryłkę wapienną, tutaj mamy siarkę, siarka się nam chyba do czegoś przyda. Kwarc, znów bryłka wapienna. Więcej kwarcu. O Jezus! Ja pierdzielę, jak ja się tego boję. Nie wiem, albo ja mam słuchawki za głośno, albo po prostu taki jestem strachliwy.
Of the repair tool.
No nic, ale to dzięki temu odcinek będzie ciekawszy. No, powiedzmy, że na coś to nam starczy te surowce. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Hej, miedź. Uuu, dzień dobry. O, no kurde. Daj. Tutaj jest dużo tych surowców, widzę. Tu mamy bryłkę wapienną, tutaj mamy kwarc. Dzień dobry w domciu. I co my możemy zrobić? Na pewno robimy sobie tytan ze złomu, to jest oczywiste. Więcej tego tytanu. Czy robimy szkło? Tak, robimy szkło, bo szkło nam będzie potrzebne do latarki. Sprzęty. Mamy standardową butlę O2. Robimy standardową butlę O2.
Dobra, co my robimy jeszcze? Robimy, ojć, robimy, au, au, no się kuźwa pomieszałem. Robimy baterie. Baterie się nam na pewno przydadzą, właśnie, o, właśnie do tego jest potrzebna też miedź. Mamy odblokowany schemat ogniwo energetyczne. Mamy też odblokowaną wysokopojemnościową butlę na tlen. Szkło raz dwa, tytan, ruda srebra. Nie mamy rudy srebra, więc na razie sobie to odpuścimy, ale zrobimy jeszcze sobie od razu szkło. Żeby mieć i jeszcze więcej tego szkła zrobimy. Sprzęt. Robimy skaner. Skaner jest mega, mega podstawowym narzędziem, którym tak naprawdę bez którego nic nie zrobię. Skaner może być użyty do tworzenia schematów z odnalezionych fragmentów technologicznych oraz do zapisu obcych danych biologicznych. Latarka. Narzędzie naprawcze jeszcze bym chciał. Gumę silikonową, właśnie, jeszcze gumę silikonową, guma silikonowa i srebro. Dobra, to w takim razie sobie odłożymy rzeczy do skrzynki. Tego na chwilę obecną potrzebować nie będziemy. Wszystko, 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 wszystko to też. Siup, idziemy po gumę silikonową. O, a właśnie, i mogę skanować już. Zapomniałem o skanowaniu. I to też mogę zeskanować. O, tylko to się... Ech, to się właśnie... Okej, to tu, o tu. To się... O nie, słyszę potwora. To się... No, o, ciebie też zeskanuję. Chodź tu, chodź. Jak już żeś tak podpłynął do mnie, to... O! Tego się nie spodziewałem. O lol, mamy pierwszą śmierć. Zapomniałem, że ja miałem mało życia. Zapomniałem, że miałem mało życia, bo nie użyłem apteczki. Ała, ale powiem wam, że no wystraszyłem się trochę bardzo. Zresztą chyba mogliście to zauważyć. Nie to. O! A to dlatego, że też słuchawki mam podgłośnione naprawdę głośno, ale to de facto dobrze, bo dzięki temu jakby gra mocniej do mnie jakby dociera, ma większy wpływ na mnie, no nie wiem jak to nazwać. Ty mnie kurde zabiłeś. Chodź, zeskanuję cię chociaż. Już do końca. Czemu ciebie się tak długo skanuje? No, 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 dziękuję. Dobra, ja chcę te nasionka. Je chyba... No i to właśnie, już teraz zeskanowałem. I je się też strasznie, ale to strasznie ciężko podnosi. Życie na tej planecie wyewoluowało niezwykle różnorodne i odmienne z siebie ekologiczne biomy. Zalecamy dalsze badania. Fabrykator przygotowywuje niewielkie organizmy do spożycia przez ludzi, smażąc je, usuwając ich strukturę kostną, płyny ustrojowe i organy wewnętrzne. Tak naprawdę całą rybę mi zabierają. To normalne dla ludzi przyzwyczajonych do syntetycznego jedzenia, aby czuć obrzydzenie na myśl o zjedzeniu martwego zwierzęcia. Należy jednak pamiętać o tym, że ludzie przetrwali w ten sposób całe tysiąclecia. Ty też tak potrafisz. You can. Oczywiście, że ja tak potrafię. Oczywiście, że ja tak potrafię, oczywiście, że ja tak dam radę. No kto jak nie ja. Dobrze, mieliśmy sobie zrobić gumę silikonową. Dużo gumy silikonowej. Okej, więcej na razie nie zrobimy, bo mi się kończy energia. Ale mamy płetwy. Płetwy zrobię. I zrobię jeszcze...
To provide environment
A mamy pewnie noc. Oczywiście, że mamy noc.
available materials
A to trochę kiepsko, bo nic nie mogę zrobić.
cannot be over
Jak jest noc, to ja sobie pójdę jeszcze nazbierać jakichś surowców. A co? Kto mi zabroni?
detecting increased local
Wykrywam zwiększenie lokalnych poziomów promieniowania.
with damage to the Aurora
Tendencja ta pokrywa się z uszkodzeniami rdzenia napędowego Aurory spowodowanymi w czasie kolizji. Okej, czyli będziemy mieli prawdopodobnie gdzieś tutaj niedaleko promieniowanie. Biożele sobie zeskanujemy, bo czemu nie, korzystając, że jest noc. Płytka muszli koralowca. Dzień dobry, czy to jest otwarte? <gasps> Tak, mamy fragment skutera Seaglite'a. Ej, to mega dobrze, to jest mega potrzebne, no nazwałbym to nie przyrząd, a urządzenie, bo dzięki temu będziemy mogli szybciej pływać, szybciej się poruszać. To jednak ta wyprawa w nocy nie poszła tak kompletnie na marne, jednak na coś się ona przydała.
alien life.
Obce formy życia mogą mieć nieoczekiwane właściwości i zastosowania wykorzystywania obcych zasobów jest sprawdzoną technologią przetrwania.
Survival.
Ależ non problemo, będę i je wykorzystywał. Powiem wam szczerze, że po raz pierwszy w życiu grałem w Subnautikę z naprawdę głośnymi ustawieniami dźwięku. W sensie z takimi, że ten dźwięk na mnie realnie wpływa. Ja tego nigdy nie rozumiałem w grach, ale naprawdę ścieżka dźwiękowa, czy jakieś dźwięki otoczenia, czy cokolwiek innego bardzo mocno urozmaicają i wpływają na rozgrywkę i na odczucia z rozgrywki. Mega się cieszę. Oj, brak miejsca w ekwipunku. Wyrzuć złom. Mieć to ja akurat chcę. Mega się cieszę, że przypadkiem tak naprawdę przy testowaniu podgłośniłem tą muzykę tak prawie, że na fulla. Co to za dziwne. Stalker, ale jakiś inny stalker. Widzę, że zaawansowane teorie oka z objawami infekcji.
Integrating new PDA data.
Ty, ja mogę sam siebie skanować, tak a propos. Samo skanowanie zakończone, funkcje życiowe w normie, kontynuowanie obserwacji.
Vital signs
Będę żył. Jeszcze się nie umiera. Ja płetwy w końcu mam czy nie mam? Mam płetwy. Uch, jak dobrze, że ich nie zrobiłem. Robimy nóż survivalowy, który mega się przyda. I zrobimy sobie narzędzie naprawcze, siarka.
Survival.
Możliwość produkcji broni w fabrykatorach kapsuły ratunkowych została zablokowana po masakrze na Obraxis Prime.
Life remains the only exception.
Jedynym wyjątkiem jest nóż survivalowy. Daj mi siarkę, bo po siarkę potrzebujemy do narzędzia naprawczego. Okej, zrobimy sobie jeszcze wodę z pęcherzówek. Okej, czy jeszcze coś mogę teraz zrobić? Chyba to byłoby na tyle.
W następnym odcinku się O Jezus, szafka, no dobra, no już jak zrobiłem szafkę, spoko, no nie ma dramatu. Chociaż kompletnie nie chciałem tej szafki robić. W następnym odcinku się skupimy bardziej na zebraniu właśnie srebra. Srebra, żeby móc sobie zrobić konstruktor baz i wiele innych rzeczy, tak jak na przykład ulepszoną butlę pojemnościową. Ja na dzisiaj wam bardzo dziękuję, myślę, że to byłoby tyle. Mam obecnie 20 minut materiału, po zmontowaniu mam nadzieję, że dojdę do około 15. Mega fajnie się mi w tą grę gra, tak naprawdę te 20 minut gdzieś mi przeleciało przez palce, nawet nie wiem gdzie. To jest gra, w którą mógłbym grać wieki. Ja was dłużej tutaj nie będę trzymał, jeżeli się komuś spodobało, komentujcie, Jezus, jak głośno! Jeżeli komuś się tutaj spodobało, to komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, chyba nie powiedziałem, i udostępniajcie moje filmy gdzie się tylko da, jeżeli chcecie mnie wesprzeć i po prostu jeżeli lubicie mnie i to, w jaki sposób wam przedstawiam gry. Miłego dnia i ode mnie byłoby to na tyle. Bye!